Przez 3 lata widziałem cię, ty i tak się nie zmieniłaś. Krwinki me zaczerwieniły się, a komórki się rozmnożyły. Przywiązałem się do ciebie tak, jak korzenie przepnę bluszczu. Ma aorta pękła, gdy uświadomiłem sobie, że to finał.
Dlaczego ty mi w głowie zawróciłaś i szóstki mi na koniec nie wstawiłaś? Czy powiesz mi, dlaczego tak zrobiłaś? Tylko tego dowiedzieć chcę się. Dlaczego ty mi w głowie zawróciłaś? Spojrzeniem swoim słodkim mnie ujęłaś, tak? Czemu uwagi na mnie nie zwróciłaś? Wiem, bo pewnie męża masz.
Dzień dobry, Młodzieszyn, czy jesteście z nami? Na biologię czekałem wciąż i na lekcję z tobą, miła. O zwierzakach uczyłem się, o budowie mego ciała. Moje serce zabiło tak, aż tętnicę rozwaliło. Ma źrenica widziała cię, ciałko szkliste się rozpaliło.
Dlaczego ty mi w głowie zawróciłaś i wszystkimi na koniec nie wstawiłaś? Czy powiesz mi, dlaczego tak zrobiłaś? Tylko tego dowiedzieć chcę się. Dlaczego ty mi w głowie zawróciłaś? Spojrzeniem swoim słodkim mnie ujęłaś, tak? Czemu uwagi na mnie nie zwróciłaś? Dobra, dziś przebaczam ci.
Dziękujemy wszystkim, pani dyrektor!
Żegnamy Młodzieszyn!